Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony oczywiście Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga 22 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku weźmiemy się za takie bardziej porządkowe prace, czyli weźmiemy sobie, ogarniemy nasze pola, zobaczymy, co im wymaga. Ja już wiem, będziemy sobie dzisiaj orać oraz będziemy wapnować nasze pola. Odpinamy sobie nasz oczywiście siewnik, ponieważ będzie tam potrzebna waltra oraz później polecimy sobie po wapno. A właśnie do wapna jeszcze musimy sobie odpiąć w sumie Maseja i polecimy, weźmiemy, wyznaczymy Masejowi ogólnie traskę, żeby sobie pojechał do sklepu. Tylko jak to się robiło? Stwórz pracę MF i tutaj chyba jest i jakoś to się robiło. I okej. Miejsce docelowe. Tu. Jak to teraz? Zacznij pracę? No mniejsza z tym. Jeszcze tego nie ogarniam, więc <laughs> weźmiemy się przyszłym razem, żeby to ogarnąć. Ale dzisiaj sobie lecimy po wapno. Znaczy teraz lecimy po pług i weźmiemy się za orkę. Znaczy przewieziemy sobie pług, potem weźmiemy sobie Maseja i polecimy po wapno. Zwapnujemy i będziemy orać. Mam nadzieję, że odcinek nie będzie jakiś taki nudny. Widziałem, że parę osób pisało, co jaki ciągnik sprzedać, więc zobaczymy, co się wybierze. No jak na razie żaden ciągnik, który jest na gospodarstwie oprócz Maseja, czyli Valmet, czyli Valtra oraz Steyr mi się tak średnio podobają, ale Valtra ma tą moc, że ma 190 koni. Jest najmocniejszym ciągnikiem na naszym oczywiście, a tu jest sklep by the way, na naszym gospodarstwie, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc tak, kupmy sobie pług. Już sobie tutaj troszkę pograłem poza odcinkiem. Więc kupujemy oczywiście Agromasza. Oto tego. Za 16 tysięcy. I w sumie możemy sobie już wypożyczyć wapniarkę, tylko gdzie ona jest? Tutaj są. 45 tysięcy, troszkę dużo, a ile koszt wypożyczenia? 2000, to nie wiem, czy jest... Dobra, wypożyczmy ją. Zwapnujemy sobie, może jakąś misję sobie jeszcze nią zrobię poza odcinkiem. I polecimy oczywiście... O dobra, weźmiemy sobie wapniarkę teraz. I szukałem właśnie tego, ale to jest w zależności od ciągnika. To cofanie z zatrzymaniem. Więc tak, musimy sobie wziąć worki typu Big Bag, wapno. Ile to jest? 2000. Kupmy sobie raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Niech będzie 14 tysięcy litrów wapna. I zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. Dobra, zatankujmy to wapno.
Ogólnie wszystkie pola, które są, no, które posiadamy, wymagają wapna, więc wszystkie trzeba będzie zwapnować, ale no na pewno wszystkiego na odcinku nie zrobimy, na pewno będę robił poza odcinkiem. Jeśli chodzi o internet, internet będzie we wtorek, aktywacja, więc zobaczymy, jak to będzie śmigać. Zobaczymy. W poniedziałek wlatuje składanka, we wtorek zobaczymy, może jakiegoś live'a się uda ogarnąć. Zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. W sumie dobrze, że wziąłem tę Valtrę do tego, bo taki dosyć duży ten rozsiewacz. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Dobra. Dotankujemy jeszcze jeden big bag i dwa zostaną. No w sumie i tak tego wapna idzie trochę, więc jakby jak zostanie, to się nic nie stanie. A 2,5 zostało. No dobra, lecimy na gospodarstwo. Ta Valtra mi przypomina strasznie New Hollanda z Farminga 17, tego niebieskiego, takiego starszego. W środku ogólnie ta gruba kierownica i tak trochę kokpit w jego stylu, że żółte wszędzie i takie wstawki, typu naklejki i tak dalej. Strasznie mi to przypomina tego New Hollanda. Pobawiłem się dzisiaj troszkę ustawieniami, włączyłem oczywiście ten DLSS, chyba to coś takiego od RTX-a. I zobaczymy, no widzę, że lagów nie ma, jest cały czas 60 FPS-ów, jest bardzo płynna gra. No i zobaczymy, podkręcimy jeszcze tego DLSS-a, zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. No ale w sumie na tym jest dobrze, więc nie narzekam na grafikę. Nie muszę mieć jakiejś najwyższej, wiecie, o co chodzi. Wystarczy, żeby fajnie gra chodziła i w sumie mi to do szczęścia starczy. Dobra, zrobimy sobie tutaj poprzeczniak i będziemy w tamtą stronę rozsiewać. No jak odpaliłem wapniarkę, to troszkę spadło FPS-ów, ale już jest z powrotem. Dobra, wapnujemy to pole. I będziemy dzisiaj nią orać. Je orać również, ponieważ wymaga orki. Tak jak każde pole nasze, będziemy musieli wszystkie zaorać. Jeśli chodzi o kamienie, no to tak średnio mi się chce je zbierać. Z racji takiej, iż maszyna no sporo kosztuje. I nie chciałbym od razu wszystkie pieniążki stracić. I dlatego też wypożyczyłem tą wapniarkę, nie kupowałem jej, ponieważ do nawozu kupimy sobie wapniarkę, a na wapniarkę no do rozsiewania rozsiewacz, a do wapna najbliżej za 3 sezony około mniej więcej, chyba że kupimy jakieś pole, no to wtedy będzie nam potrzebna wapniarka. A właśnie tutaj też by poprzeczniak by się przydał, ale tam pół biedy, damy radę. To pole też nie jest jakieś duże, więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Dawno po ściernisku nie wapnowałem, ogólnie dawno nie wapnowałem w farmingu. Też dawno nie grałem, więc dziwne bym pamiętał. Założyłem, że tego wapna też wcale nie idzie tak dużo, jest 87%, a zrobiliśmy już no prawie, prawie pół pola w sumie. Jak przejdziemy tamtą stronę, to będzie pół. I dosyć szybko to idzie, bo wiadomo, rozsiewacz szeroki to nie ma co się dziwić, że szybko idzie, co nie?
Ale w środku mi się bardzo podoba ta Valtra. Taka jakaś dziwna, znaczy dziwna, taka w moim stylu. Daleko się siedzi, więc bardzo mi się podoba. I zobaczymy też, co zasiejemy. No chciałbym rzepak zasiać i chciałbym no pójść jak najszybciej w te sady, co nie? Więc zobaczymy, co by się przydało. Valtra zapięła trójkę i gaz w podłogę i ogień z rury. Zobaczymy. Obwapnujemy to pole i polecimy sobie po pług. Dzisiaj może taki dłuższy odcinek, ponieważ na weekend, więc na weekendzie w niedzielę raczej nic nie będzie, chyba że się coś stanie, ale jak będzie internet, to już będę tak no, starał się wrzucać częściej, ponieważ no chce mi się grać tego farminga, a cały czas nigdy nie mam okazji, a nie chcę też grać, ponieważ żeby, wiecie o co chodzi, cały czas nie nagrywać, wiecie. Tym bardziej, że na dysku tego nie będę przechowywał cały czas, bo to wiecie, może coś się stać. Więc no prawie pole skończone, zostało nam jakieś 3 przyjazdy, może 4 jeszcze i koniec. A tego wapna tak dużo nie idzie, więc akurat to co kupiłem to chyba powinno nam starczyć na te wszystkie nasze pola. Trochę sąsiadowi słonecznik niszczymy, ale się chyba nie obrazi, więc zobaczymy. Najwyżej mu przywieziemy tony wapna na pole za odszkodowanie. 69% naprawdę tego wapna idzie mniej niż w farmingu 19, takie ja mam wrażenie bynajmniej, więc zobaczymy. No bo wysłałbym tego pracownika, ale kurde nie wiem jak to zrobić. Zobaczymy zaraz, jeszcze raz spróbujemy. Może nie mam tej opcji. Nie Valtra, Masej, stwórz pracę. I zacznij pracę. Pojedzie tam czy nie? Nie można dotrzeć do celu. A wyjedźmy nim. Wyjedźmy nim stąd. Fajnie by było jakby podpiął ten pług i przyjechał, co prawda. Ale stwórz pracę, Masej. Cyk. I zacznij pracę. A, nie, dobra, ich se jedzie. Dobra, a my sobie dalej wapnujemy, akurat jak dojedzie, to powinniśmy to pole skończyć. Podepniemy do Maseja tamten pług, ale no niestety do Valmeta trzeba będzie podpiąć, ponieważ no zobaczymy jak będzie sobie dało radę Masej. No widzę, że około 9 minut odcinka, ale to nic, takie dłuższe może być. Bo fajnie mi się gra, więc poza odcinkiem na pewno będę musiał te pola wszystkie poogarniać, pojechał właśnie Masejek, poogarniać te pola, pomyśleć co by tu kupić w przyszłym odcinku, ogarnąć OBS-a, więc zobaczymy jak to wszystko będzie wyglądać, ogarnę na pewno miejsce na dysku. Znaczy miejsce ogarnięte, ale wiadomo, trzeba dbać o nie.
By nie było jak kiedyś, nie wiem, brakowało miejsca. Więc zobaczymy. Pole mam prawie zwapnowane. Puszczę pracownika jeszcze, żeby wapnował to pole. To jest taki największy kawałek w sumie nasz. Jak tak patrzyłem na mapce. No i będziemy tam siać rzepak, tak obstawiam. Tutaj bym chciał w sumie, nie wiem co zasiać. Ale też coś takiego płatnego wysoko. Myślę, żeby pszenica, ale pszenica po pszenicy tak średnio, więc tutaj bym zasiał soję być może. Albo nowy orkisz chyba, albo coś. Jest tak ta nowa uprawa, zobaczymy, może coś wymyślimy jeszcze ciekawszego. Dobra, skończyliśmy. Dobra, puszczę pracownika tutaj, pole wymaga wapna, zobaczymy. Ten już dojechał chyba, tak mi się zdaje. Wymaga zaorania, wymaga wapna, zgadza się. I dobra, puścimy, będzie łatwiej orać. Dobra, niech sobie tutaj gościu tą Valtro wjeżdża. A my lecimy, tepniemy się do Massey Fergusona i bierzemy pług na plecy i lecimy sobie poorać troszkę. Zobaczymy, jak to się orze, ponieważ jeszcze nie orałem w tym farmingu. Podobno, że no, jest odwzorowane, jest nawet. Podpinamy pług. Nie, Massey da sobie radę raczej z nim. Pług jest już nasza własność, więc nie będziemy musieli go oddawać, ale wiadomo, pług się przyda na gospodarstwie, czy coś powiększyć, czy coś, zobaczymy. Ale no, obrócimy sobie go w drugą stronę, niech wystaje. Na gospodarstwo daleko nie ma. Zachęcam właśnie wszystkich do oglądających do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji na kanale i zapraszam na kolejne produkcje. My sobie jeszcze poorzemy troszkę, potem sobie zrobię miniaturkę i pójdę zmontuję ten odcineczek i myślę, że wrzucę go na jutro, w sumie na dziś, więc będzie już gotowy, miniaturkę się tylko jutro zrobi. Dobra, obrócimy sobie pług, albo dobra, będziemy orać w tą stronę. I właśnie, przyda się tam już nam większy agregat, więc trzeba będzie sobie już coś pomyśleć nad większym agregatem. Opuszczamy i orzemy. No teksturka wygląda lepiej. No te kamienie, tylko nie wiem, czy one obniżają plon, czy nie, bo też dużo osób jak na co ludzie, to co to opinia. Więc zobaczymy, jak to będzie szło. No bo dużo ludzi mówi, że obniżają plon, a dużo osób też mówi, że tylko maszyny się psują szybciej. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. Dajcie znać, co myślicie na ten temat.
No tutaj redukcja, bo Masejek ma ciężko, ale damy radę na spokojnie zaorać to pole. Będę orał sobie poza odcinkiem, tak żeby krzywo nie jechać jakoś w miarę. Dobra, podnosimy, obracamy. No Masej też ma moc, więc Masej by taki został, mi się podoba. Też w środku. Ogólnie Masej taki w sam raz mi się podoba. Więc zobaczymy co i jak wyjdzie. Myślałem, że będę też jakiś ciągnik około 200 koni, ale taki jakiś nowszy już. Więc zobaczymy. No myślę nad tym Steyrem, bo kurde 135 koni tak średnio, coś mniejszego bym już mógł sprzedać. Bo trzy ciągniki mi nie są potrzebne na pewno. No bo jeden stoi i dwa pracują. No wiadomo, jak będzie więcej roboty, to wtedy by się przydało, ale jak na razie dwa ciągniki w zupełności by mi starczyły. Pamiętam, że w 19 jak zaczynałem grać, to też sprzedałem ten trzeci ciągnik i leciałem na dwa, bo nie było mi potrzeby mieć trzeciego. Tak samo w tym farmingu zawsze gram na dwóch, chyba że mam już więcej pola, no to już puszczam pracowników automatika. Taka jakaś idzie automatycznie perpetuum mobile i to już jest potrzebny ten ciągnik. Dlatego też wtedy kupuję. A teraz nie jest mi potrzebny, coś ciężko mam problem z wysłowieniem się dzisiaj, ale to mniejsza z tym. No Masej ma ciężko pod górkę ewidentnie. Lepiej by było orać Valtrą, Valtra ma chyba z 25 koni więcej, albo 15 na pewno. Więc zobaczymy jak to wszystko, ale daje radę sobie Masej tak czerwony pług, czerwony Masej i tak jakoś lepiej to wygląda. Ogólnie ten Masej jakoś mi do wszystkiego pasuje. Zobaczymy jak to z tym silnikiem, czy Valtra sobie da radę z tym silnikiem, czy trzeba będzie coś większego kupić. I siewnik to też by się przydało większy kupić, ponieważ no mały troszkę jest. Ma chyba 3 metry. A siać będziemy co roku, tak samo jak i orać nie, ale siać co roku, więc też by się przydało coś większego niebawem kupić. Oczywiście poza odcinkiem to wszystko zaorzę i przygotuję do siewu. Może będę zbierał kamienie jeszcze. Zobaczymy odcinek w sumie najbliższy by był, w sumie to nie wiem, czy live'ik, czy odcinek by był z tego farminga. Chciałbym już tak sobie pograć już trochę na tym weekendzie, ponieważ no chciałbym, bo nowa gierka i chciałbym sobie popykać. Ale zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. No, widzę, że tam Masej sobie, znaczy Valtra dojechała do końca. Ma wapno, bo zawraca. Więc zobaczymy jak to będzie szło. No jak na razie FPS-y są bardzo dobre. Trzeba będzie się pobawić jeszcze z tym DLSS-em. No jak na razie jest na performance. Może damy ultra performance albo quality, albo coś innego. Tam jeszcze chyba jest, pamiętam chyba 4 albo 3 albo 5 opcji.
No dawaj Masejek, jedyneczka, redukcja i ogień. No szkoda, że nie gram na manualnej skrzyni, ale spokojnie jeszcze przyjdzie czas na to. Zobaczymy, jak to się potestuje wszystko i tak dalej. No ciężko ma Masejek, już dawno redukcja by powinna iść i on by szedł. No, Valtra sobie zawraca, no sporo tych kamieni tutaj widzę jest. Zobaczymy. No przydałoby się to odkamienić. Szkoda, że nie ma jakiejś takiej maszyny szerszej. Takiej od razu z mniejszym zapotrzebowaniem mocy. Zobaczymy, co mają tam do zaoferowania. I na następny odcinek być może ogarnę. A jak na razie Masej sobie świetnie daje radę z tą orką. I w sumie co, będziemy mogli w sumie zakończyć ten odcineczek, ponieważ koło 17, koło 16 minut już jest, więc mam nadzieję, że odcineczek Wam się podoba. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Zapraszam na drugi kanał ze składankami. A więc do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!